Cześć, tu Kamil. Witam na kanale Ośle Uszy. Dziś będę mówił o Golemie Macieja Płazy. Czeska Praga, XVI wiek, wąskie uliczki żydowskiej części miasta jeszcze mocniej przytłaczają. Powietrze staje się cięższe, jakby przesiąknięte wrogością okolicznych gojów. Najbardziej znany mit o Golemie jest osadzony w Pradze, gdzie w XVI wieku Golem, człowiek z gliny, został ożywiony przez rabina Maharala, by pomóc chronić lokalną społeczność przed pogromami. Oczywiście stworzony przez człowieka, czyli tym samym stworzony w grzechu, Golem był bezrozumną istotą, powołaną do życia za pomocą trzech hebrajskich liter, wypisanych na jego czole. Znaki Alef, Mem i Taf złożyły się w słowo Emet, co po hebrajsku oznacza prawdę, i to wtedy Golem, bezkształtna materia, posiadł iskrę życia. Trzon tego słowa po wymazaniu Alef i pozostawieniu Mem i Taf stworzy słowo Met, oznaczające śmierć. Gdy po wykonaniu swojego zadania Golem wpadł w szał, rabin Maharal wymazał z jego czoła pierwszą literę, Alef. Przekuwając prawdę w śmierć, Emet w Met, uśmiercił go na zawsze. Mistycy, kabaliści wierzyli, że Bóg stworzył świat za pomocą alfabetu hebrajskiego. I to oni próbowali, kierując się kabalistyczną świętą księgą Jacira, opisującą stworzenie świata, za pomocą tej księgi próbowali powtórzyć dzieło Boga. Przy pomocy tego traktatu, manipulując 22 literami alfabetu hebrajskiego, mistycy żydowscy starali się ożywić martwą materię. Do tej historii, do tych zmagań nawołuje mit o Golemie. I w tej optyce Płaza osadza swoją powieść. To, co uwodzi w książce Płazy już od pierwszych stron, to język, umiejętnie stylizowany, z wieloma archaicznymi zwrotami. Skręcił za róg i już był w miasteczku, szurał koślawo po zabłoconym bruku. Poranna mgła odlepiała się dopiero od bielonych chałup. Gdzieś w zaułku, spostrzegł to w przelocie, gibała się postać starego nosiwody, tak zgarbiona pod koromysłem, że zamiast twarzy widać było tylko kaszkiet na schylonej głowie. Z krzaka tarniny przy płocie, oblepionego sinymi jagodami, smyrgło stado wróbli, aż krople rosy sypnęły się z kolczastych gałązek. Wznosiły się pierwsze dymki z kominów, jeszcze niedospane i zimne, snuła się parna woń odgrzewanych kartofli, w którymś z mijanych podwórzy kokosiło się w odmkniętych dopiero drzwiczkach kurnika. Przemknęło coś przez pusty targ, pewnie kot, może pies zabłąkany z gojskiej dzielnicy. Ten język jest przesiąknięty terminologią sztetla, chasydyzmu, zapożyczeniami z jidysz, jak tutaj.
Potem ranek przejaśnił się, oczyścił, przetarły się do końca zaspane oczy, nagrzały piece, na dobre rozbudziły się stajnie i obórki. Rozskrzypiały się furtki, końskie uprzęże i studzienne żurawie, zaturkotały na bruku furmanki woziwodów i mleczarzy. Skryba Reb Symche pierwszy wyszedł do mykwy, by obmyć się przed kaligrafowaniem świętych pism. Dzieci wybiegły do chederu, radośniejsze niż zwykle, bo dziś piątek i nauka ma trwać tylko do południa, a nie jak co dzień do wieczora. Szemes zaczął krążyć po ulicach, stukać laską w szyby i wzywać natarczywie do synagogi. In shul arain. Płaza z dużym wyczuciem i kunsztem odmalowuje utracony świat żydowskiego sztetla. Robi to z taką maestrią, że wydawało mi się, że słyszałem dźwięki, harmider, pieśni, nabożeństwa, cały koloryt sztetla i tę duchotę, tę świętość, ale i niepokój związany z ciągłą obawą przed przemocą ze strony okolicznych gojów. Do tego podolskiego sztetla na początku XX wieku Maciej Płaza sprowadza swojego głównego bohatera, można powiedzieć głuchoniemego, mocarza, włóczęgę, którego opisuje w następujący sposób. Ludzie popatrywali, jak wlecze się pustymi ulicami, chudy i blady kloc, w buciorach ściągniętych jakby z kogoś większego, choć znaleźć takiego gdzie indziej niż w cyrkowej budzie nie byłoby łatwo. W kapocie uśmodrzonej błotem, kto wie z jakich dróg. I dalej. Może hultaj bez zajęcia? Nie, też nie, bo twarz, choć toporną i gliniastą, miał młodzieńczo niewinną. Zresztą nie szedł przed miasteczko jak włóczęga, nie patrzył ciekawie, co kto ma w izbie, w obejściu, na szyldzie sklepu. Wcale nie rozglądał się dokoła. I ostatni fragment. Miał ręce kowala lub drwala, wielkie i sękate, garbowane robotą, co prawda trudno pojąć jaką, bo tak garbowani byli ci, co pół życia pracowali przy wyrębach lasu, w kamieniołomach, w okrętowych kotłowniach. A on był młody, widać było, że ledwie parę lat temu zastygł w dorosłej postaci. Nadając powieści tytuł Golem, Płaza sprawił, że wypatrywałem Golema od pierwszej strony, a autor, budując główną postać za pomocą zwrotów, które, jak sami słyszeliście, często nawiązywały do ziemi, gliny, zastygania. To wszystko sprawiło, że to w tym włóczędze właśnie widziałem personifikację Golema i zastanawiałem się, jak Płaza przetworzy ten mit. Pojawiającemu się w miasteczku przybyszowi od samego początku towarzyszy aura świętości. W mieście otrzyma on nowe imię, które nada mu lokalny przywódca chasydzkiej społeczności, Rebe Gershon. Będzie ono brzmiało Rafael, czyli Bóg uleczy.
To imię miało być prośbą, a jej obiektem sam Rafael, ale staje się ono przepowiednią. Płaza bardzo sprawnie prowadzi dialog z czytelnikiem. Jak każdy dobry pisarz przewiduje pytania, jak i oczekiwania, jakie czytelnik będzie miał w danych momentach tekstu. I odpowiada na nie, ale nigdy w oczywisty lub w banalny sposób. Imię Rafael zatem nie będzie początkiem historii o uzdrowieniu, to byłoby zbyt proste, ale będzie swoistym proroctwem, a ten, który miał być uleczony, sam stanie się narzędziem, poprzez które działać będzie Stwórca. Oczywistym byłoby również pozostawienie Rafaela w roli spersonifikowanego golema, ale Rafael ma inne zadanie, większe. Ma za zadanie spełnić rolę Zbawiciela, Mesjasza, a golem niczym kalka z praskiego mitu jeszcze się pojawi w tej powieści. Rafael jest człowiekiem bez przeszłości. Nie pamięta jej, a jego samego nikt nie zna. Tworząc taką postać, Płaza używa jej, by niczym w soczewce ukazać, uwypuklić problemy chasydzkiej społeczności tamtych czasów, które jakkolwiek banalnie to zabrzmi, okazują się zaskakująco współczesne. Co pozwoliło mi na przykład uzmysłowić sobie, jak odwieczny jest problem niemożliwości całkowitego oddania się swoim ideałom. Gdyż by przetrwać w świecie, konieczne jest rozrąbanie duszy na dwie części, by jedną z nich oddać na rzecz gęby, brzucha i mamony. Jednak dla mnie niezwykłość tej książki wynikała z niebanalnego powiązania tych ludzkich historii w taki sposób, by toczyć opowieść o mistyce żydowskiej, chasydyzmie, jego fascynującej filozofii, a jednocześnie budować jakoby przepowiednie tego, co wydarzyło się 30 lat później. Płaza w tej mikroskali małego podolskiego sztetla pokazuje zarzewie fanatyzmu, rosnącą niechęć, duszność wzrastającą z każdą stroną. Spisek mędrców Syjonu jest również przywołany, będąc jakby sygnałem, że ten świat sztetla wkrótce na zawsze odejdzie w zapomnienie, zniszczony przez Shoah. W tej perspektywie, jak przepełniony smutną ironią, jawi się ostatnie zdanie powieści brzmiące: Dajecie sobie radę, Żydzi. Mit o golemie ukazuje odwieczne ludzkie pragnienie, by ożywić materię nieożywioną, martwą. Nie wiem, czy to kiedykolwiek będzie możliwe, ale Płazie udało się ożywić już nieistniejący świat żydowskiego sztetla i to było piękne. Okej, moi drodzy, to tyle na dziś. Do usłyszenia wkrótce. Dajcie znać, czy czytaliście Golema lub inne książki Płazy i życzę wam miłego weekendu. Trzymajcie się, cześć.